Witamy Was serdecznie.
Witamy serdecznie.
Mamy dla Was boskie błogosławieństwo i przekaz anielski, który spłynął, aby Wam przekazać tutaj w tym filmie, ponieważ tak jak wiecie, dużo się dzieje i w tym przekazie są słowa, aby Was uspokoić, abyście byli spokojni i prowadzili swoje życie w miarę spokojnie, abyście czuli się bezpiecznie, aby na Was spływała boska energia, aby cały czas ta boska energia była z Wami, z Waszą rodziną, abyście odczuwali miłość, radość i przede wszystkim boskie błogosławieństwo, bo to jest nam dzisiaj bardzo potrzebne. Przekaz, który usłyszycie, jest przekazem anielskim do Was. To nie są nasze słowa. To jest boska moc, która chce, abyście to, co teraz usłyszycie, wzięli do swoich serc i aby wam to pomogło w codziennym życiu. My dostajemy dużo takich przekazów i będziemy kontynuować tutaj tą pracę z naszymi przekazami anielskimi i boskimi, z czystej boskiej energii. I dzisiaj właśnie jest do Was tego typu przekaz. Tak więc zaczynamy.
Bądźcie pozytywni na co dzień. Siejcie dobro, bądźcie w miłości. Róbcie dobre uczynki, nie złoście się, nie wyzywajcie, nie przeklinajcie. Bądźcie pełni empatii i szczęścia. Dzielcie się tym z innymi. Miejcie wdzięczność i przede wszystkim budujcie swoją siłę, bo każdy w nas ma moc uzdrawiania. Jesteśmy samowystarczalni i możemy wszystko dokonać, bo mamy tą moc. To, co nam zaburza, to właśnie ten strach, lęk, ale nie jesteśmy w stanie tego uniknąć i doświadczać musimy po to, żeby się nauczyć, bo to jest naszą nauką. Jeżeli coś przychodzi złego, To my musimy to przyjąć, jeżeli nas to dotyka, jeżeli jesteśmy w tym momencie w miejscu, gdzie to nas dotknęło. I wtedy my budujemy naszą siłę i moc, bo my potrafimy się z tego obronić. Jeśli potrafimy się z tego obronić, to jesteśmy silniejsi. Jeśli nie potrafimy się z tego obronić, to jest to naszą lekcją, aby nauczyć się to robić. Nie traktujmy tego jako porażkę, jako coś, co jest dla nas tak naprawdę to, że nas to dotknęło, jest coś złe. To jest wszystko dla nas nauka. To są doświadczenia. Z każdym nowym wyzwaniem uczymy się siły bycia lepszymi, silniejszymi. A jeżeli umiemy już to robić, to możemy uczyć innych, jak się to robi, jak się obronić. Musimy być pełni miłości i dobra, bo to jest w życiu najważniejsze i to buduje w nas tą siłę. Jeżeli jesteśmy silni i pozytywnie nastawieni do życia, co nie oznacza, że my tylko sobie mamy pozytywnie myśleć, my mamy ten pozytywizm rozsiewać dookoła nas, do wszystkich ludzi żyjących na ziemi, bo dobro wraca. Siejemy dobro i dobro nam wraca. Siejemy zło, to wraca zło. Więc ja was tu wszystkich teraz błogosławię miłością Bożą i boskim światłem. I do wszystkich wysyłam moc miłości i dobra, bo to w dzisiejszym czasie, takim jakim mamy teraz, jest bardzo, bardzo potrzebne, aby przetrwać to, co nadchodzi. Koniec. Anioł poszedł już. To miał do przekazania.
I myślę, że z tego, co tu zostało powiedziane, należy wyciągnąć wnioski, zastanowić się przez chwilę, w jakim kierunku biegniemy, bo to jest bardzo istotne, że czasami w natłoku tych wszystkich wydarzeń w życiu prywatnym, w życiu na świecie, co się dzieje, tak, my nagle się gdzieś zatracamy po drodze i często nie widzimy siebie, czy robimy coś dobrze, czy robimy coś źle. I wynika to z tego, że czas biegnie, można powiedzieć, coraz szybciej. Każdy ma takie bynajmniej wrażenie, że tu wszystko coś przyspiesza nam. I nagle możemy pomyśleć, że my tak naprawdę nie pamiętamy, co robiliśmy wczoraj, przedwczoraj czy tydzień temu, bo dochodzi coraz mnóstwo nowych, innych sytuacji życiowych. I tym bardziej, że nie tylko w naszym życiu osobistym, ale też na świecie są wydarzenia, które cały czas nas zaskakują i również biegną szybko. I czasami w natłoku tego wszystkiego my się zatracamy. Więc tu należy jakby usiąść przez chwilę takiego wyciszenia, własnego wyciszenia, zrobić sobie taką medytację na spokojnie i zastanowić się nad tym wszystkim. Czy może ja coś robię źle, może powinnam coś zmienić. Ostatnio na przykład nie zrobiłam komuś coś dobrze, bo na przykład wyzwałam kogoś albo coś komuś zrobiłam tak, że ktoś się poczuł źle. No zastanówmy się nad tym wszystkim, bo naprawdę ważne jest, aby skupić się tylko na tych pozytywnych rzeczach w sobie i budować tą swoją siłę, tak jak tu anioł powiedział, bo to jest bardzo ważne. I tak naprawdę to nas uczy tego wszystkiego i to jest prawda, że im więcej zdobywamy tej siły w sobie, to jest ta siła, która jest utworzona w nas, bo my musimy przechodzić jakieś sytuacje w życiu, które uczą nas tej siły, że my się nie poddajemy, tak? To nas wszystko uczy, to są nasze doświadczenia. Nawet jeśli one są bardzo złe, to to są nasze doświadczenia i nie należy tego traktować, że ktoś mi krzywdę zrobił, bo to jest źle. On ci zrobił tą krzywdę po to, żebyś ty mogła czy mógł być jeszcze silniejszy I żeby nauczyć się, nie że my mamy to oddać z powrotem, tylko żeby nauczyć się na tym przykładzie tego wszystkiego, co w nas zbuduje tą siłę, tak? Więc co my możemy zrobić? My możemy tą osobę błogosławić miłością, przebaczyć mu, być wdzięcznym za to, że my możemy się właśnie tego nauczyć w taki sposób, bo wtedy my dostaniemy od życia jeszcze więcej dobra z nawiązką, jeśli my tak zrobimy. Więc to nas też buduje w sensie takim, że my robimy coś dobrego, tak? My uwalniamy się od tego zła, od tego strachu, od tego lęku, my tego nie przyjmujemy na siebie, bo my nauczyliśmy się po prostu już mieć taką siłę w sobie, że my potrafimy wybrnąć. I wtedy my podnosimy swoją energię do góry, my budujemy to boskie światło w sobie, my budujemy tą siłę, tą lepszą cząstkę nas ponad to zło, które na co dzień i tak się ociera o nas, mniej lub więcej, tak? Więc tak to trzeba traktować. Jest to bardzo budujące, ten przekaz jest bardzo budujący i bardzo nastrajający do tego, żeby właśnie to przemyśleć w tym kontekście, dlatego że w dzisiejszym świecie, jak widzimy, jest coraz więcej tych złych rzeczy wokół nas. Ludzie też różnie potrafią reagować na różne sprawy. Świat się podzielił, społeczeństwo się podzieliło. Nasi przyjaciele, których kiedyś myśleliśmy, że są tacy wspaniali, też się podzielili, bo to wszystko stworzył ten system, który zrobił te podziały. Już nie wchodząc w politykę, bo to nie jest kanał polityczny, po prostu tak to działa. I teraz my możemy to wszystko błogosławić tą miłością, błogosławić dobrem, być wdzięczni, przebaczyć, iść dalej i budować swoją siłę, swoją energię, oczyścić się z tego całego brudu, a brudu mamy co dzień gdzieś wokół nas dużo, bo ocieramy się o niego. Niekoniecznie przyjmujemy na siebie, bo niektórzy i przyjmują na siebie, ale on jest cały czas wokół nas. Więc my bądźmy ponad to. Bądźmy ponad to. I róbmy dobre rzeczy.
Róbmy dobre rzeczy, siejmy miłość, siejmy dobro, pomagajmy innym przede wszystkim zbudować to dobro, jeśli oni nie potrafią. No oczywiście jeśli chcą, tak, bo na siłę to też my nic nie zrobimy, ale jeśli chcą, to pomagajmy innym, bo każdy ma inną swoją drogę życiową, każdy jest na innym etapie i nie każdy jest gotowy zrobić to teraz, może to zrobi za inny czas, ale jeśli nie zrobi to teraz, to też nie mówmy o nim, że on jest jakiś tam, powiedzmy, przysłowiowo głupi, że on się nie zna, że to jest po prostu jego doświadczenie życiowe. On nie jest gotowy w tym momencie to zrobić. Więc zostawmy tego człowieka tak, jak on jest. Błogosławmy go miłością, błogosławmy go dobrem. Dajmy mu anioły i te wskazówki, ześlimy na niego, żeby on mimo własnej drogi rozwijał się w jakimś stopniu swoim, mniej lub więcej. Życzmy mu dobrze w każdym razie, tak? I zostawmy go. I nie można też traktować to w taki sposób, że będziemy kogoś negować, bo ktoś coś tam nie umie zrobić i nie chce czy coś. Po prostu dajmy to dobre słowo, dajmy mu wsparcie mentalnie, pomyślmy o nim, naślijmy mu anioły, niech go wspierają, tak? I niech on idzie też jakąś drogą po prostu i na własny, może kiedyś być może dojdzie do pewnego momentu, że on też zacznie coś dobrego, lepszego robić, tak? Tak to działa, tak działa ta energia. I im więcej tego jest w nas, im więcej tego my mamy w sobie, my ludzie wszyscy, to wtedy jest lepsza, pozytywna energia jako całokształt, tak? Bo jeżeli my będziemy się tylko bać, bo coś nas przestraszy, bo znowu coś powiedzieli gdzieś tam i będą chcieli coś nam zrobić, znowu jakieś prawa nowe, które nie są korzystne, no to cały czas banie się w ten sposób zaniża naszą energię i zaniża naszą wibrację, więc to też nie jest dobre, aczkolwiek my nie możemy tego nie słuchać, bo nie słuchając to my nie będziemy w ogóle wiedzieć, co się na świecie dzieje, tak? My to możemy posłuchać, co nie oznacza, że my się mamy tego bać. Jeżeli mamy tą siłę i moc w sobie tak zbudowaną, to my to oczywiście posłuchamy, ale my się nie boimy. My żyjemy dalej tą swoją siłą i mocą bez strachu, bez lęku, nie przyjmujemy tego. Sztuka polega na tym, że my uczestniczymy w życiu, które jest pełne strachu, bo wszędzie dookoła mamy to, jak widzimy w telewizji, czy ktoś nie ogląda telewizji, może gdzieś skądś słyszeć, tak? My wszędzie mamy wokół siebie tą narrację strachu.
I sztuką jest nie zamykanie się w bańce mydlanej i odcięcie się od tych informacji, bo to nie jest rozwiązanie. Sztuką jest przyjęcie tych informacji do siebie jako informacji, że to się dzieje naprawdę, no bo to się dzieje naprawdę. Tu mamy fizyczne, namacalne dowody, że to się gdzieś dzieje. Niekoniecznie na naszym podwórku, to się dzieje w jakimś innym kraju na przykład, tak? My to widzimy, my to słyszymy, z tego mogą być inne jakieś negatywne konsekwencje. My uczestniczymy w tym życiu, więc jeśli my gdzieś wokół tego mamy to wszystko i musimy to mimo wszystko słyszeć, to my słyszmy to, bo to jest bardzo istotne. Dlatego, że sztuką całą jest to, aby tego nie brać na siebie do takiego stopnia, żeby się nie bać. Jeżeli my wypracujemy w sobie ten schemat, to nas te informacje nie dotykają, że my się boimy emocjonalnie, tak? Że to sieje w nas jakąś cząstkę strachu, że zaraz nam nic nie wyjdzie, że zaraz coś tam, że my będziemy po prostu nic, tylko wziąć i sznurek na szyję. No nie możemy tak reagować, tak? My musimy dalej żyć, my musimy dalej uczestniczyć, bo tak nam dał Bóg, tak się urodziliśmy, musimy przejść to wszystko, bo to, co my tutaj jesteśmy teraz w tej egzystencji, w której żyjemy, to jest po to, żeby się właśnie tego nauczyć. I po to jest ten przekaz anielski, aby właśnie wytworzyć w sobie tą siłę i moc, bo tylko tacy ludzie mogą przetrwać bez uszczerbku, jeśli chodzi o negatywne tego skutki, dlatego że my wiedząc te wiadomości, my słysząc te wiadomości, wiemy, co nas czeka, powiedzmy, tak? Wiemy, czego możemy się mniej więcej spodziewać. Możemy jakieś wnioski też na bazie tych złych informacji wysnuć, że to nie prowadzi do niczego dobrego. To chodzi o to, że ma nas to nie zastraszać. W tym leży cały klucz. I tu nie chodzi o to, żeby się od tego odciąć, bo odcięcie od takich informacji to nie jest żadna siła. Siła jest w tym, że ja wiem, że ktoś mi może coś źle zrobić i ja się mogę przestraszyć, tak? Ale ja wiem moją siłą, jak zareagować, żeby się tego nie bać. Jeżeli ja mam takie coś w sobie, ten schemat, który ja wypracowałam, to po prostu to jest tak jak Spojrzenie strachowi w oczy. To można tak tłumaczyć. Więc spójrzmy strachowi w oczy, spójrzmy prawdzie w oczy. Jest nawet takie przysłowie, spójrzmy prawdzie w oczy i to jest święta prawda. A jednocześnie miejmy tą boską moc i siłę w swoim sercu i dzięki dobru, dzięki miłości, dzięki dobru, dzięki temu, że jesteśmy przez to silni, potrafimy się obronić i mamy tą ochronę cały czas, więc ta krzywda nas nie dosięgnie i nasze rodziny na przykład, tak? Bo to jest najistotniejsze. Więc tak to należy traktować i jest to naprawdę, skoro był to przekaz, jest to naprawdę istotna sprawa i wiele z Was przyzna rację, że tak jest, bo musimy być jak najsilniejsi, ale nie zapominajmy, że ta siła, którą my mamy, jest zbudowana na tych pozytywnych rzeczach, na miłości i na dobru. To jest nasza siła, bo jeżeli my mamy to w sobie, to żadna siła nie jest zła, nie jest w stanie tego zaburzyć i zniszczyć, bo to jest silniejsze. I każdy przyzna rację, że tak jest. Być może wiele z Was doświadczyło już podobne historie w swoim życiu i sama stwierdziła, że to działa, bo to działa. Więc ten przekaz jest po to, aby się właśnie nad tym zastanowić i wdrożyć to w życie. Nie pozostaje nam nic, jak tylko brać i budować tą swoją siłę, robić. To wymaga też trochę czasu, trochę wypracowania w sobie tego, przede wszystkim zrozumienia, takiego wewnętrznego zrozumienia siebie też przede wszystkim, bo jeżeli my nie będziemy rozumieć siebie, to będziemy też to robić powierzchownie, tak? Także te wszystkie te elementy są takimi istotnymi elementami w jedną całość. Jeżeli ktoś chce, nie, oczywiście ma jakieś problemy, chce, boryka się z czymś, nie wie, no może przyjść do nas na terapię, tu nie ma przeciwwskazań. My też pomagamy, my też nawigujemy, my dajemy cały komplet tych wszystkich informacji. I to na pewno przyspieszy uwolnić się od pewnych złych schematów, czy złych nawyków, czy karm, popchnąć do przodu nas oczywiście w pozytywną stronę, bo ważne jest tutaj, aby była wola. Bez własnej woli, to jest też bardzo istotne, my nic nie jesteśmy w stanie zrobić.
Bo niektórzy mają tak, że no wiedzą, coś tam słyszą, posłuchają i nagle pomyślą, no może ja też bym tak chciała, ale nie do końca są pewni, co z tego wyjdzie, co w ogóle, z czym to się je i w ogóle, no nie jest, ta osoba po prostu jest taka nijaka, można powiedzieć, tak? Więc tak jakby czegoś chce, sama nie wie co, sama nie wie, co to jest, ale tak naprawdę to ona nie wie i nie ma woli, nie ma woli. Tutaj nie ma takiej stanowczej woli w nas. Jeżeli my mamy stanowczą wolę w nas, że my chcemy dokonać tych zmian, to one, wierzcie mi, się dokonają. Ja to mówię dlatego, że ci wszyscy ludzie, którzy mają tą silną wolę w sobie i chęć zmian i zastosują się do tego, co są przekazy anielskie powiedziane z terapii, prosto do ich energii, do ich życia, ci ludzie dokonują cudów. Jeżeli te osoby, które mają wolę, ale niestety te przekazy zignorują, czy nie dostosują się, czy gdzieś tam je odłożą na inny tor, to te efekty mogą być słabe, bo dlatego, że nasza wola nie jest stuprocentowa. Jeżeli my mamy wolę w 100%, my jesteśmy w stanie pójść tą drogą i my posłuchamy tych wszystkich przekazów, co mówi boska moc bezpośrednio do danej osoby i one się, te osoby zastosują do tego i oni zrobią tą pracę domową, która spłynęła od anioła, tak jak anioł kazał robić, to te osoby dokonują naprawdę cudów w swoim życiu i takich zmian. Więc jak ludzie piszą do nas, co się zadziało u nich po terapii, wtedy, kiedy oni już odrobili te zadania domowe, a to już nawet są efekty od razu, nieraz jak jest bardzo silna, otwarta wola, to się od razu dzieje, na drugi dzień, nawet w ten sam dzień, bo są efekty, że ludzie to bardzo odczuwają. To zależy od energii człowieka, więc to jest niesamowite, jakie cuda potrafią się zadziać w życiu ludzi po takiej terapii. Więc wola jest też bardzo istotna i to jest bardzo, bardzo ważne, aby że ze wszystkim, cokolwiek my chcemy zbudować w sobie, siłę, moc, pozytywne myślenie, pozytywną energię, podwyższyć swoją wibrację, swoją energię wzmocnić. My musimy mieć przede wszystkim naszą silną wolę. I tak jest ze wszystkim. Wiemy, czym jest silna wola. Jeżeli my mamy silną wolę, to cuda się dokonają. Więc nie ma tutaj żadnej filozofii, Bo to nie jest filozofia żadna, że to jest coś nie do osiągnięcia. Wszystko jest do osiągnięcia. Potrzeba tylko tej chęci i silnej woli. Mieć chęci to jest jedno i mieć silną wolę to jest drugie i te dwa elementy ze sobą się łączą. I później jest dalsza praca.
Także o tym będziemy jeszcze mówić w innych odcinkach, będziemy rozwijać te wszystkie tematy. Do nas też przychodzą ludzie, którzy właśnie tutaj, tak jak siostra wspomniała, że nie mają za bardzo silnej woli i też są pogubieni i też nie wiedzą, od czego zacząć, co zrobić, jak się za to wszystko zabrać. Jest też dużo takich ludzi, można by powiedzieć, że chcieliby, gdzieś wewnętrznie czują, że ich ciągnie właśnie do tych zmian, do pozytywnych zmian, do czegoś zrobienia właśnie jakiegoś porządku w samym sobie, tak, gdzieś zaczęcia od jakiegoś punktu. Są ludzie, gdzie nie wiedzą, od czego zacząć. Takich ludzi też jest dosyć dużo. Jeżeli ktoś z Was ma z tym problemy, możecie tutaj w komentarzach napisać, tylko nie musicie pisać dokładnie o Waszych problemach, tylko możecie napisać, że coś byście chcieli, a nie wiecie jak, tak? Po prostu tak, żeby tutaj nie wyrażać jakichś swoich prywatnych rzeczy, bo może to chcecie zachować dla siebie, tak? Więc każdy może się wypowiedzieć tutaj pod filmem. Jesteśmy ciekawi, jak to u Was wygląda, czy Wy już macie tą wolę, czy Wy już robicie coś z sobą, z czym się najwięcej borykacie, to tutaj po prostu zachęcamy do dyskusji, do wyrażenia siebie i jest dużo zapytań też, żeby właśnie zrobić takie warsztaty dla takich ludzi, którzy szukają, a nie wiedzą, szukają czegoś dobrego, chcą coś zmienić w swoim życiu, a nie wiedzą, jak zacząć, więc dajcie też znać, bo my planujemy takie warsztaty, bo tych ludzi jest dosyć dużo, więc dajcie znać, to zrobimy takie warsztaty dla Was. Dlatego jest właśnie ten kanał po to, aby Wam pomóc, aby po prostu Wam pomóc we wszystkich możliwych problemach. Też po to, żeby przekazywać właśnie te boskie inspiracje, boskie przekazy, które bezpośrednio płyną do Was i to są anioły, które chcą przekazać na dany moment daną informację do nas wszystkich ludzi. I ten kanał jest właśnie, żeby się wspierać, tak więc zapraszamy też do komentowania, do wyrażania tutaj właśnie waszych bolączek, tak, problemów, czy z czym się najwięcej borykacie i co chcielibyście może zmienić. Także każdy może się czymś tam podzielić, jak oczywiście czuje taką potrzebę. Zapraszamy do subskrybowania, bo ten kanał będziemy rozwijać. Ja wiem, że ten kanał był trochę w uśpieniu, bo nie miałyśmy czasu na to, ale teraz Dostajemy dużo tych przekazów właśnie anielskich i chcemy, żeby się to nie zmarnowało. Po prostu chcemy, aby te przekazy szły do Was, abyście skorzystali z tych przekazów anielskich i będziemy pomagać Wam na tyle, ile będziemy w stanie pomóc. Tak więc zapraszamy do subskrypcji, jeśli Was interesują przekazy anielskie i dobro, jak po prostu naprawić swoje życie. Także zapraszamy i czekajcie na kolejny odcinek. Jeśli ktoś jest zainteresowany jasnowidzeniem, bo tutaj na tym kanale Droga do Miłości nie mówimy o żadnej polityce, to jest kanał tylko i wyłącznie o boskich energiach, a jeśli ktoś chce po prostu jasnowidzenie, co się dzieje na świecie, to zapraszamy do drugiego kanału Anielskie Siostry Jasnowicki. Tam są filmy i tam mówimy o tym, co się będzie wydarzać na świecie. Także to są dwa odrębne tematy, więc nie chcemy tego mieszać. Każdy oczywiście może sobie wybrać coś dla siebie. Tak więc zapraszamy serdecznie i mam nadzieję, że Wam się spodobał ten film. Dziękujemy też za komentarze i do usłyszenia. Także błogosławimy Was miłością i do usłyszenia do następnego odcinka.
Do usłyszenia.
Odnośnie jasnowidzenia oraz duchowych terapii uzdrawiających, to kontakt do nas znajdziecie pod filmem. Jeżeli ktoś nie jest w stanie tego znaleźć i rozwinąć tekstu, to kontakt do nas macie na samym początku tego filmu. Jest napisane na ekranie kontakt do nas.